Krzysztof z Rolnik szuka żony poprosił Bogusię o rękę, a w sieci zawrzało. Fani im kibicują, ale część internautów uważa, że rolnik ma zbyt szybkie tempo. Stało się. Krzysztof z Rolnik szuka żony poprosił Bogusię o rękę. W najnowszym odcinku wielkiego hitu T V P rolnik podjął bardzo ważną decyzję dotyczącą wspólnej przyszłości ze swoją kandydatką i wręczył jej pierścionek zaręczynowy. Takich scen w Rolnik szuka żony w dniu wyborów rolników nie spodziewał się chyba nikt. A jak komentują to internauci? Decyzja Krzysztofa podzieliła internautów. Internauci komentują zaręczyny Bogusi i Krzysztofa z Rolnik szuka żony. Kolejny odcinek Rolnik szuka żony już za nami. Tym razem poznaliśmy decyzję Kamili, Krzysztofa, Kamila i Elżbiety, z kim chcą spróbować stworzyć związek. Wydaje się jednak, że największe emocje znów wywołali Bogusia i Krzysztof, którzy nie tylko potwierdzili, że chcą być razem, ale również zdecydowali się na zaręczyny. Rolnik przed kamerami pokazał piękny pierścionek, a po chwili poprosił swoją partnerkę o rękę. Wiem, że krótko się znamy, ale coś tknęło we mnie. Coś tknęło i mam do ciebie pytanie. Wiesz jakie, domyślasz się, czy nie? Nie. Nie. Domyśl się, przyklęknął. Tu mam pierścionek. Zostaniesz moją żoną? Bogusia. Bogusia przyjęła oświadczyny Krzysztofa, a w sieci zawrzało. Fani Rolnik szuka żony nie ukrywają, że decyzja o zaręczynach po kilku dniach znajomości mocno ich zaskoczyła. Część internautów mocno kibicuje Bogusi i Krzysztofowi, ale w sieci nie brakuje krytycznych komentarzy. Przy takim tempie to w wigilijnym odcinku będzie rozwód, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i zaciśniętymi oczami. To było przerażające, twarz puszczająca oko. Bogusia chyba nie odmówiła, że kropka względu na kamery twarz puszczająca oko. No błagam, to nie jest miłość, tylko desperacja, czytamy na Facebooku. No i super. Jeśli są siebie pewni i to faktycznie przetrwa, to znaczy, że to była dobra decyzja, znak kciuka w górę, nie nam oceniać, ale jeśli zdecydowali się na taki poważny krok, to powodzenia. Czterolistna koniczyna.
I to jest piękna miłość, kibicuję im strasznie, duże czarne serce, duże czarne serce, kibicują fani. A wy, co sądzicie o zaręczynach pary z Rolnik szuka żony? My mocno trzymamy kciuki za Bogusię i Krzysztofa. Czyżby plotki o ich ślubnych planach okazały się prawdziwe?